Menadżerze Moon, tak? Nasz kanał. Popatrzyłem sobie. Powiedziałeś, że ważny jest algorytm i wiesz, jak działa. Zaufaliśmy ci. Na czym stoimy? Z algorytmem. Sam Bóg nie kontroluje liczby wyświetleń. Potrzebujemy subskrybentów. I mamy tylko trzy komentarze. Jeden jest mój. Który? Serio, to AI? Ja też jeden napisałem. Jaki? Coś było pod spodem. Z trzech komentarzy dwa są nasze. Dowiedzmy się, kto napisał trzeci. Może to sam Changsuk? Kto wie? Szkoda, to mogłem być ja. Ale nie byłem. Muszę Wam coś powiedzieć. Co? To mój komentarz. Nie chciałem się przyznać, bo napisałem. Tak wyszło. Pomyślałem, że ludzie się domyślą. Posikam się. Nie umiałem trzymać tego w tajemnicy. Czyli to nasza trójka. To prześmieszne, ale moje ego cierpi.